Witam Was, kochani, serdecznie. Witam. Mamy dzisiaj środę, 3 września, czyli oficjalnie jesteśmy w połowie tygodnia, a to oznacza, że kawa już nie działa tak jak w poniedziałek, a weekend jeszcze nie chce się pokazać. To taki idealny moment, kochani, żeby sprawdzić w kartach, kto dzisiaj będzie nas denerwował, kto nas zaskoczy, a kto udaje, że pracuje. Tarot jak zwykle nie kłamie, więc zobaczymy razem, co nas czeka w pracy, co wydarzy się w relacjach i czy ktoś się odezwie, czy dalej widmo. No i oczywiście jak przetrwać ten dzień, żeby nie wybuchnąć. Dobra, weźcie sobie kawkę, herbatę, może nie kieliszek wina, bo w końcu. I sprawdźmy razem, co przyniesie ta piękna środa, chociaż tutaj leje, okropnie jest czarno, zimno, ciemno i leje. Okropna pogoda. No dobra, zobaczmy, co nam tarot chce dzisiaj powiedzieć. Król mieczy. Kto się zadaje? Ktoś może iść do lekarza. Wisielec. Okay. Trzy puchary. Maść pucharu. 9 denarów. Dobry dzień. Dobry dzień, mimo że pogoda do D. Słuchajcie, kochani, także ten poranek będzie się zaczynał poważnie. Król mieczy nie żartuje, to jest energia logiki, konkretu i analizowania wszystkiego od A do Z. Także poranek może wyglądać tak, że jesteście bardzo na zadaniowo. Lista spraw, szybkie decyzje, myślenie racjonalne. Słuchajcie, budzicie się i zamiast myśleć, co na śniadanie, w głowie już macie Excela, sprawdzanie maili albo w domu robicie plan, najpierw zakupy, potem rachunki, potem dopiero kawa. Król mieczy to też ktoś w waszym otoczeniu, osoba, która od rana wymaga jasności i konkretów. Może to być szef, partner, ktoś z rodziny. Jednym słowem zero lania wody, tylko fakty. Także wszystko świetnie, tylko szkoda, że kawa jeszcze się nie zdążyła zadziałać, bo ja jeszcze jestem zaspana.
Także ktoś tutaj od nas może czegoś wymagać dzisiaj rano. Jest poważnie od rana. Słuchajcie, przedpołudnie wisielec i tu nagle stop. Wisielec mówi, no dobrze, a teraz trochę cierpliwości, to oznacza, że coś może się zatrzymać, opóźnić, stanąć w miejscu. Może czeka Was telefon, odpowiedź, decyzja, a zamiast tego dostajecie ciszę i zawieszenie. Słuchajcie, na przykład próbujecie załatwić sprawę w urzędzie, w banku i słyszycie, proszę czekać, system się ładuje. To jest wisielec w praktyce. Albo, nie wiem, w pracy pisaliście maila z pilnym pytaniem, a odpowiedź przychodzi za 2 dni, tak? Także wisielec przypomina jednak, że w tym zatrzymaniu można coś zrozumieć. To będzie dobry moment, żeby spojrzeć na sprawy z innej strony, zamiast po prostu się frustrować. Świat dzisiaj może pójść wolno, wolniej przed południe. 3 puchary po południu, energia się rozluźnia, 3 puchary to spotkania, to radość, lekkie rozmowy. Także po tym porannym, sztywnym królu mieczy i wisielcu przychodzi tutaj chwila oddechu i w końcu możecie pogadać z ludźmi, pośmiać się, poczuć lżej. Nie wiem, koleżanka z pracy rzuca żartem, nagle atmosfera staje się normalna, albo jakieś spotkanie na kawie, które daje Wam energię i przypomina, że nie samą analizą człowiek żyje. I to jest dobry moment, żeby po prostu odpuścić i nacieszyć się ludźmi. Czasem jedna dobra rozmowa działa lepiej niż 5 kaw, tak? Pod wieczór paź buław, energia dziecięcej radości, emocjonalnej, przepraszam, paź pucharów czy paź buław, ja nie wiem, paź pucharów, emocjonalna lekkość, miłe wiadomości, gesty, spontaniczne uczucia, także może ktoś się odezwie, kto w prosty, w szczery sposób, albo wy sami poczujecie potrzebę powiedzenia komuś czegoś miłego. Może wasz partner nagle przyśle wam jakiś głupkowaty mem, który sprawia, że się śmiejecie, albo dziecko mówi coś totalnie uroczego i dzień kończy się na miękko. Tak? Paź pucharów przypomina, że warto czasem zdjąć tą zbroję i pozwolić sobie po prostu na prostą, taką niewymuszoną radość. I na noc dzień kończy się w pięknej energii 9 denarów. To jest karta niezależności, komfortu i satysfakcji. Także możecie poczuć, że mimo trudnych momentów ten dzień należał do Was. I to będzie takie uczucie, poradziłam sobie, mam kontrolę, potrafię żyć na własnych zasadach. Także przykład może być taki, kładziecie się w łóżku i wiecie, że zrobiliście to, co trzeba i w nagrodę fundujecie sobie coś miłego, lampkę wina, maseczkę, ulubiony serial i to właśnie jest energia 9 denarów. Takie małe luksusy i takie małe docenianie siebie.
Także słuchajcie, zaczyna się dzisiaj poważnie, analitycznie, zadaniowo. Tu będą jakieś opóźnienia, tu będzie jakieś zawieszenie, tu będzie jakiś przystanek przez tego wisielca, także nie frustrujcie się, wszystko później będzie ok. Mamy trzy puchary, czyli lekkość spotkania, śmiech, może wasi przyjaciele was rozśmieszą. Potem pod wieczór tutaj widzę już urocze gesty, małe radości, takie wiadomości od serca. Może być troszeczkę romantycznie, ale przyjemnie. Trzy puchary, paź pucharów, to popołudnie powinno być bardzo fajne. I słuchajcie, wieczorem pójdziecie spać w fajnym humorze, takiej troszeczkę poczujecie się niezależni, usatysfakcjonowani, będziecie doceniać siebie, postawicie siebie troszeczkę na pedestale i bardzo dobrze. Także rozpieszczajcie się dzisiaj wieczorem, zróbcie sobie coś miłego dla siebie. I słuchajcie, taka porada na dzisiaj, nie traktujcie wszystkiego zbyt serio, nawet jeśli to rano będzie wymagało chłodnej analizy, a świat będzie kazał Wam czekać na coś, to i tak ten dzień skończy się na ciepło, pozytywnie. Pozwólcie sobie dzisiaj na małe radości, na małe przyjemności, bo to dzisiaj one dadzą Wam taką największą siłę. A ja Was pozdrawiam serdecznie, dziękuję. Życzę Wam wspaniałego dnia, wspaniałej środy, mimo że tutaj leje. Buziaki, kochani, papa i do jutra.